Galactik Football Center kropka P L. Najlepszy portal o Galactik Football w galaktyce.
Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią oddech. Flux jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Niestety, piętnaście lat temu planeta Akilian padła ofiarą tajemniczego wybuchu, który zabrał nam oddech i pogrzebał szansę na zwycięstwo w pucharze Galactik Football. piętnaście lat bez drużyny z prawdziwego zdarzenia. Nic, tylko lód i śnieg. Ale nadzieja powraca. Młodzi, nowi zawodnicy chcą przywrócić Akilianowi oddech. Mają szansę odmienić nasz los. Galactik Football.
Odcinek dwudziesty czwarty. Pojedynek.
Trzydzieści sekund. Spałeś trzydzieści sekund.
Znowu ten sam koszmar, Tran. Czuję, że chyba przed finałem nie zasnę.
Nie martw się, nic ci nie będzie. Już swoje w życiu odespałeś.
Zrozum, ja... ja potrzebuję tyle snu.
Może zaśpiewać ci kołysankę?
Będę wszystko puszczał. Wszystko. Jak nic przegramy.
Taką akcję chciałbym przeprowadzić w finale. Łatwiej powiedzieć niż zrobić.
Micro Ice, powinieneś już pójść. Jeśli mój ojciec wejdzie...
To co? Nie robimy nic złego, tylko oglądamy mecz. To następna akcja.
Porozmawiajmy o czymś innym, co? Przecież futbol to nie wszystko.
Zabawne, znałem kogoś, kto też powtarzał, że futbol to nie wszystko.
Pewnie ktoś miły.
Jasne, to byłem ja. <laughs>
Zoelin? Jesteś sama, Zoelin?
Tak, oczywiście, że tak, tato. Oglądam telewizję. Leci komedia, wyjątkowo śmieszna.
Właśnie słyszę. Nie chodź spać zbyt późno, kochanie. Pomożesz mi jutro obsługiwać te niby wielkie gwiazdy. Ciągle czegoś chcą tylko dlatego, że są w finale jakichś niedorzecznych rozgrywek. Cóż zrobić?
Dobrze, tato.
Nie odezwał się, od kiedy go pocałowałam. Unika mnie.
Tak to już jest, ja. Chłopcy są zupełnie inni niż my. Nigdy ich nie zrozumiemy.
Kto wie, czyj fluks zostanie przelany do pucharu po finale? Smok Shadowsów czy oddech Snow Kidsów? Te dwie drużyny szły łeb w łeb przez cały turniej. Na pewno stworzą niezapomniane widowisko. Ich zawodnicy grają jak natchnieni. Kto zatem weźmie w dłonie puchar, gdy przebrzmi ostatni gwizdek sędziego? Sinet czy D'Jok? Napięcie jest ogromne.
Obaj dobrze wiemy, że to ja odejdę z pucharem. Prawda, D'Jok? Szkoda, że nie zamierzasz dać z siebie wszystkiego w tym meczu.
Co masz na myśli?
Będziesz chciał uratować swojego ojca, nie? Ja też bym tak zrobił. Z drugiej strony nie mam rodziców, więc trudno postawić mi się na twoim miejscu.
Skąd to wiesz?
Nieważne. Najgorsze jest to, że grając na pół gwizdka możesz głupio pomyśleć, że w rzeczywistości jesteś lepszy ode mnie. Dlatego mam propozycję.
Dobrze, zróbmy przerwę. Klamp? Powiedziałem, robimy przerwę.
Tak, tak, oczywiście, Arch.
Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale za dwa dni gramy bardzo ważne spotkanie. Finał Pucharu Galactik Football. Czy coś dla was znaczą miesiące ciężkiej pracy, którą wspólnie wykonaliśmy, by spełnił się nasz sen? Musicie wiedzieć, że ten sen bardzo szybko może zmienić się w koszmar. Jeśli dalej będziecie tak grać, staniecie się pośmiewiskiem galaktyki. Przegracie puchar w najgorszym stylu. Co się do licha dzieje? Czy waga tego meczu aż tak was przytłoczyła? Jeśli chcecie, możemy zaraz wszystko odwołać. Wystarczy tylko jeden telefon do władz ligi. Jeśli zdecydujecie się wyjść na boisko, to zapomnijcie o stawce meczu i skoncentrujcie się na grze. Tylko na grze. Dobra, wracamy do roboty. Rocket i Tia, nie obchodzi mnie, czemu nie rozmawiacie poza boiskiem. Ale na boisku będziecie ze sobą rozmawiać, inaczej nic tam po was. A co do ciebie, Clamp, przykładaj się do tego, co robisz, bo zatęsknię za twoim klonem.
Dobrze, Arch, przepraszam.
I nie da się go wykryć?
To właśnie czyni go potężnym. Nawet Stowarzyszenie Metafluxa w tym przypadku jest całkiem bezradne. I to chyba ja wynalazłem. Jeśli coś się stanie, nie wybaczę sobie tego. A wy? Jakiś ślad Soniego?
Przeszukaliśmy cały stadion Genesis.
Ma nadajnik, dzięki któremu powinniśmy go bez problemu namierzyć.
Ale nie odbieramy nawet najsłabszego sygnału. Żadnego.
Tak jakby trzymali go za grubą ścianą. Specjalną. Niestety, zgubiliśmy go.
A oto i nasz mały Sony.
Generale, prototyp jest gotowy.
Dobrze, bardzo dobrze. I pomyśleć, że to urządzenie uczyni mnie najpotężniejszym człowiekiem w galaktyce. Wkrótce będzie istniał już tylko Metaflux. Wszyscy będą na mojej łasce.
Generale, wciąż nie rozumiem, jak pan to zrobi, ani kto to zrobi.
Zaufaj mi, Baldwin. Czekałem na to całe lata. Mój plan jest doskonały.
Wiedziałem, że przyjdziesz.
Musisz mi powiedzieć wszystko, co wiesz.
Niby co mam ci powiedzieć?
Co wiesz o Blaylocku, o moim ojcu, o Metafluxie? Jaka jest w tym twoja rola?
Powtarzam, D'Jok, nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Chcesz się dowiedzieć, który z nas jest lepszy, tak?
Ja już to wiem, D'Jok. Po prostu chcę udowodnić to na boisku. Pierwszy, kto zdobędzie dziesięć goli. Dobra?
Dobra.
O, przepraszam, zamyśliłem się. Miło, że przyszłaś.
Nie chciałam przegapić takiej okazji. Zaprosiłeś mnie do restauracji po raz pierwszy w życiu. Nawet gdy...
Który stolik wybierasz?
Z tego, co widzę, to miejsce nie jest zbyt zatłoczone.
Zarezerwowałem restaurację tylko dla nas. Niech ten wieczór będzie wyjątkowy.
Ha, ha. Trzy do zera. No, mój przyjacielu, to będzie prostsze niż myślałem. <laughs>
Trzy do jednego.
Jestem tak samo zdenerwowany jak oni przed meczem, ale robię wszystko, żeby to ukryć.
Na pewno ci uwierzą. Zawsze potrafiłeś ukrywać uczucia.
Naprawdę?
Dziwisz się? Czy kiedykolwiek powiedziałeś, że ci na mnie zależy?
Może i nie, ale przecież ci to okazywałem.
Naprawdę? Wyjechałeś z Artegorem grać dla Shadowsów. Zostawiłeś mnie samą, a potem nie odzywałeś się przez całe lata.
Adim, nie mówmy już o tym. Byłem bardzo młody, moje życie kręciło się wokół piłki nożnej. Adim, możemy nadrobić stracony czas.
Obawiam się, że nie.
Co?
Niestety, Arch, czekałam zbyt długo.
No i mamy cztery. Cztery do trzech. Odnoszę wrażenie, mój przyjacielu, że trochę przeceniłeś swoje zdolności.
W porządku, Sinet?
Zostaw mnie, nie dotykaj! Jestem lepszy od ciebie. Lepszy!
Proszę.
Rocket, czy mogę zadać ci osobiste pytanie?
Słucham.
Rocket, kochasz ją czy nie?
Niby kogo?
Tie, kochasz ją?
Kocham? E, jak to?
Jeśli tak, to powiedz jej o tym. Zapomnij na parę minut o piłce. Miłość jest najważniejsza.
Cóż, e, ale ja... To znaczy ja nie... A co?
Nie chcę, żebyś popełnił ten sam błąd, co ja i twój ojciec. Okazuj swoje uczucia. Ukrywanie ich jest bardziej niebezpieczne niż okazywanie. Wiem, o czym mówię.
Uff, jestem wykończona. Mogę zgasić światło?
Pewnie.
Dobranoc.
Dobranoc, May. Rocket?
Miłych snów, Tio.
Chyba właśnie jeden miałam.
To ta głupia wojna uczyniła mnie sierotą.
Dlatego musimy wyeliminować fluksy z naszej galaktyki.
Ale od czasu pokoju fluksy są używane tylko w piłce. Dba o to Stowarzyszenie Fluxa.
Zapewniam cię, chłopcze, że to oszustwo. Przygotowywane są nowe wojny, okrutniejsze niż dotąd. Żałosne Stowarzyszenie Fluxa jest bezradne.
Mówisz, że to urządzenie na dobre wyeliminuje fluksy?
Większość osób posiadających Fluxa będzie obecnych na stadionie. Wszystkie drużyny uczestniczące w pucharze, członkowie Stowarzyszenia Fluxa. dziewięćdziesiąt procent Fluxów zostanie zniszczonych. Przemyśl to. Będziesz ostatnim triumfatorem tych rozgrywek.
Dobrze, zrobię to.
Dobrze, bardzo dobrze. Możesz odejść.
Przez chwilę zwątpiłem, że się uda.
Mówiłem ci, Baldwin, mój plan jest idealny. Nikt mnie teraz nie powstrzyma. Nikt.
Nie! O nie, to okropne.
Maja! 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 Maja, otwórz! Muszę z tobą porozmawiać! Proszę! Muszę koniecznie z tobą porozmawiać!